Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w takich spokojnych, cichych okolicznościach przyrody, porannych. Lubię sobie tak popatrzeć na słoneczko, kiedy rzuca taki cień właśnie z drzew. Troszkę. Trochę Wam poopowiadam. Mamy nowy rok. Liczę na to i mam nadzieję, że będzie dobry. Tego Wam też życzę. No bo końcówka roku była taka bardzo, bardzo smutna. Wiecie o tym, że odszedł Wenusik. No kochany piesek, co mam mówić? Czasem żeście go widzieli na filmikach. Oczywiście przecież zawsze, zawsze z nami tutaj był, egzystował, ale nie mieliśmy innego wyjścia. Ale na zawsze pozostanie w naszych sercach, w naszej pamięci, wspomnieniach. Kochany piesek. Miała bardzo dobre życie, bo wszędzie, wszędzie, wszędzie z nami była. Na wszelkich wakacjach, czy w górach, czy nad morzem. Wszędzie wlazła, wszędzie była. Morze zjechała całe. Od Świnoujścia, Międzyzdrojów po Jastrzębią Górę, Władysławowo, Hel. Wszędzie była. Wszędzie żeśmy ją zabierali. Nigdy nie zostawała sama. Oprócz takich paru godzin w domu zostać to oczywiście jest zupełnie normalne. Ale ogólnie nie da się zapewnić pieskowi lepszego życia. Była ze mną szczęśliwa, ja z nią też. Co chciałem wam tutaj jeszcze powiedzieć. W związku z tym, że wiecie, że jestem w posiadaniu działki, mam domek i ogólnie mam warunki ku temu, żeby mieć jakiegoś futrzaka i zwierzaka, to postanowiłem, że będzie pies. I oczywiście ci, którzy nie mieli psa, mogą tego nie zrozumieć, ale strata psa bardzo boli i to jest czasem ból większy niż utrata człowieka. Tak jest. Człowiek zawsze coś ci tam powie, nazwa, są momenty złe, są momenty takie, a jednak piesek to jest jak Zawsze kochany, zawsze dobry. Tak więc, no tak to wygląda. No i trzeba przejść przez po prostu etapy żałoby. Tak więc przez niemożliwość pogodzenia się z tym, co się stało, przez ból, przez gniew, aż dojść do etapu akceptacji. Jak się dojdzie do etapu akceptacji, że tak po prostu musiało być i tak jest i tak będzie z każdą istotą żywą i z nami także, to wtedy można myśleć dopiero o nowym piesku. Więc ja jestem tego świadomy i jestem świadomy tego, że nic nigdy nie zastąpi Wenusika, bo to był wyjątkowy piesek. I nie ma, tak jak na świecie, nie ma dwóch tych samych ludzi, tak nie ma dwóch tych samych psów. Każdy piesek jest inny. Jest to absolutnie normalne. Także nie mam takich zapędów, żeby próbować zastąpić sobie Wenusika innym nowym pieskiem, bo tego się nie da zrobić. Nowy piesek, jeśli będzie, a będzie miał czystą kartę, przyjdzie na świat, należy mu się 100% miłości, 100% uwagi, poświęcenia mu czasu i dania mu wszystkiego tego, czego potrzebuje. Siebie, czasu, obecności, wakacji, wszystkiego. Także podjęliśmy taką decyzję, chociaż nie było to łatwe, bo jakieś wahania mam na myśli moich rodziców są, bo oni tam właśnie w tym domku często przebywają i właściwie ja do mieszkania, mając tą świadomość, którą mam teraz, nie chciałbym tego psa po prostu nowego zapraszać, bo ja pracuję zawodowo i ja nie mógłbym tyle czasu poświęcić. Ja muszę wyjść na 8-10 godzin. To jest najgorsze dla psiaka. Ale jak moi rodzice są na emeryturze, mają tutaj domek. Jak psiak będzie tutaj z nimi, to będzie szczęśliwy, bo nigdy nie zostanie sam. Będzie mieć 24 godziny na dobę kogoś. Także nie wyobrażam sobie lepszych okoliczności, jak są tutaj, po których spacerujemy, które znacie, bo czasami widzicie na filmikach, żeby piesek miał, więc mamy ku temu warunki i zdecydowaliśmy się i za około 2-3 miesiące pojawi się szczeniaczek. Na pewno będziecie obserwowali jego losy, będą vlogi, także myślę, że to też dla Was będzie ciekawe, fajne, miłe doświadczenie.
Różne miałem przemyślenia na temat tego, jaka by to miała być rasa, tak więc myślałem nad wyżłem weimarskim. Na takiego wyżła się natrafiłem, jeśli chodzi o hodowcę, który ma też labradory, ale jak to ja musiałem zrobić research, ja musiałem wszystko wiedzieć o labradorach, ja muszę wszystko wiedzieć o wyżłach. No i zdecydowałem, że to znowu będzie labrador. Jednak są pewne różnice między wyżłem weimarskim a labradorem, tak więc jak chcecie, to kiedyś tam mogę Wam poopowiadać, albo możecie sobie poszukać w internecie, ale jednak tutaj przekonanie i rodziców, którzy też będą opiekunami przecież tego psa, no jest ku temu, żeby to był labrador. Nie dlatego, żeby porównywać do Wenusika, który był labradorkiem, tylko że są pewne takie cechy, które inny pies nie posiada, inna rasa nie posiada. A jest to między innymi to, że labradorkowi nie zależy na tym, żeby był jeden właściciel, tylko on kocha wszystkich ludzi. Wyżeł już sobie wybierze. Ty jesteś panem, a resztę toleruje. Wszyscy są fajni, ale to ty jesteś. A my jednak chcemy pieska, żeby on miał do wszystkich tyle samo miłości. No i labradorek bardzo inteligentny, troszkę statystycznie inteligentniejszy od wyżła i sam się uczy, obserwuje i sam, nawet jak go nie będziesz uczył, to on nabiera nawyków poprzez obserwację. I to jest też dla mnie ważne, bo on też zrobi wszystko, żeby się przypodobać swojemu panu, swojej pani. To są jego cechy, a reszta cech jest bardzo podobnych. No i jest troszkę mniejszy, bo wyżeł jest jednak większy, a dla mnie to też ma znaczenie, bo do auta wsadzić, przewieźć. No. Także tak to wygląda. Chciałem Wam tyle tutaj powiedzieć, jakie są moje plany, jeśli chodzi o zwierzątko. Więc są takie właśnie. Więc myślę, że z końcem marca, początkiem kwietnia oczekujcie, że będą filmiki z dwumiesięcznym szczeniaczkiem, labradorkiem. Nie mogę tego obiecać oczywiście na 100%, ale mam takie zamysły, zobaczymy. Jak wszystko się dobrze ułoży, to tak by mogło być. I plany są takie, żeby nie chciałem na żadne wakacje jechać w tym roku, ale jak będzie ten piesek, to pojadę na wakacje. Pojadę mu pokazać morze. Także Tutaj myślę, że z inną świadomością, bo jakbyśmy mieli Wenusika, to on przez 2 lata nigdzie nie jeździł. Myśmy chcieli, żeby on trochę dojrzał, trochę spoważniał i nie chcieliśmy mieć problemu na wakacjach z nim, a teraz po prostu ze szczeniaczkiem, jak on będzie mieć powiedzmy marzec, 2 miesiące, no to w sierpniu, powiedzmy na początku sierpnia będzie mieć pół roku, 7 miesięcy, to wtedy myślę, że Labrador to już coś tam potrafi, coś umie, trochę słucha, więc już będzie się nadawać na wakacje jak najbardziej. Także pojedziemy sobie z całą rodziną, z nowym pieskiem na wakacje, na których nie byliśmy od jakiegoś czasu wszyscy razem. Także myślę, że spróbujemy sobie pojechać gdzieś tam nad morze, może okolice Mrzeżyna. Zobaczymy. To może się wszyscy spotkamy tam też. Kończę, moi drodzy, nie chcę przedłużać. Wybieram się na dłuższy spacer, tak więc chcę troszkę pomaszerować. Muszę zgubić parę kilo. Życzcie mi szczęścia w tym. Ja wam też życzę, żeby cele zostały osiągnięte. No to trzymajcie się. Pa.